Cześć widzowie! Witajcie na siedlisku Marcinówka. Przed nami odcinek magiczny, ponieważ to, co jest za mną, zmieni się w to. Tak się składa, że w końcu po raz ostatni siedzę na tej ławce. Trochę się boję, mówiąc szczerze, bo <laughs> boję się, że się już rozpadnie, ale na szczęście nadszedł ten upragniony dzień i dzisiaj będziemy remontować naszą ławkę. Mamy już wszystkie potrzebne rzeczy. Mamy deseczki, które czekają już od jakiegoś czasu. Musimy je tylko jeszcze pomalować i zabezpieczyć. Będziemy odnawiać konstrukcję, będziemy ją malować na inny kolor, farbą antykorozyjną, po to, żeby długo i lepiej służyła. Sprawdzimy, czy te belki, które są, są w dobrej kondycji, a jeśli nie, to będziemy zastanawiać się, co z nimi robić i czy należy je wymieniać, czy też nie. Oglądajcie do końca, bądźcie z nami, zobaczycie, jak wygląda efekt finalny, ponieważ cała ławka na pewno znacząco się zmieni. Ja już nie mogę się doczekać, więc zabieramy się do pracy, nie ma co marnować czasu. Zaczynamy. O kurczę, <laughs> papa. Papa, nasza stara ławka. Dobra, teraz da się to jakoś wykorzystać, myślisz? To jest malowane, to nie wiem, czy to się da. O, właśnie, żeby tak zrobić. No zepsuli, ale potem naprawią.
Na co to rozłożyć? Co, Tosiu? Teraz będziemy tutaj czyścić teraz z dziadziusiem.
Kochani, zaraz z Tosią będziemy malować nasze nowe deski na huśtawkę. Kupiliśmy impregnat do drewna. Twierdzą, że jedna warstwa wystarczy i podobno ochrona jest do 5 lat. Jeśli położy się dwie, to ochrona jest o 2 lata dłuższa, czyli na 7. No zobaczymy, no. Generalnie jest właśnie do płotów, do ogrodzeń, pergoli, domków narzędziowych, donic, drewutni, bud dla psów, palisad, sztachet, do wszystkiego rodzaju drewna, które jest na dworze. Nie trzeba tego mieszać, jest to szybko schnące, nie kapie, bo podobno ma konsystencję budyniu i chroni przed czynnikami atmosferycznymi. Zobaczmy, jak to wygląda i czy faktycznie to dobrze działa. Dobra, to się otwieramy, co?
Ale co nam specjalny widelec?
Ej, ale tylko nie... O, wiesz, bo jakoś to muszę otworzyć. Daj widelec.
Dlaczego?
Ja to muszę tak po dwa, o. O, i już, widzisz. Ojej, to wygląda jak brązowy budyń. My kupiliśmy kolor dąb. To się musisz wstać. I nie możesz już potem siedzieć na tym, dobra? Zobacz, okej. Tylko to się, żebyś się nie pobrudziła tym, o, dobra? No i malujemy. Śmiesznie żółty kolor. Ciekawe, czy taki zostanie. Super. Dobrze, że mam pomocnika. Tak, maluje się naprawdę dobrze, rozprowadza się fajnie. Faktycznie ta konsystencja jest dobra. Myślę, że nam szybko to pójdzie.
Kochani, pierwsza warstwa położona, zaraz jak tylko to wyschnie, to przekręcę to na drugą stronę, pomaluję drugą stronę i czekamy. Kochani, teraz czas na malowanie tych elementów metalowych. Marcin to wyczyścił, jak już widzieliście, taką końcówką do wiertarki, do czyszczenia właśnie takich elementów, więc to już jest wyczyszczone. O, jest w porządku. No i teraz ja będę malowała farbą do metalu w kolorze niebieski połysk. To był najładniejszy kolor, jaki znaleźliśmy w sklepie. Nie było dużego wyboru, ale wierzę, że będzie ładny. <laughs> Więc zaraz się zabieramy za malowanie. No i co, nie da się tego otworzyć? No, udało się. Kochani, pierwsza warstwa już położona. Zabieram się za kolejny element.
Jak widzieliście, Ola razem z Tosią pomalowały nasze deski, pomalowały też elementy metalowe. Wszystko zostało wcześniej wyczyszczone, także możemy przechodzić do czynności prawie że ostatecznej, to znaczy przykręcania desek. Deski zostały już tutaj dopasowane. Jak widzicie, na dole będą 4, 4 też prawdopodobnie będą na górze. Tutaj musieliśmy na początku trochę przyciąć, bo te nowe deski są troszkę grubsze niż poprzednie. No i żeby dobrze tutaj ten element wchodził, to tutaj trzeba było podciąć dwa rogi. Jeszcze je będziemy zabezpieczać. Będziemy też na pewno malować drugi raz te deski impregnatem. No i cóż, no teraz zabieramy się za przykręcanie, a później na pewno zobaczycie efekt końcowy. Oglądajcie do końca.
Twoja listwa to wytrzyma.
No nie mów. Twoje pierwsze? Tyle trzeba, nie? Ale powinno być wyżej. Przecież... Nie, to nie zgadzam się.
Się nie myliłem. To było wyżej. To było? Pierdolnie to nie bój się. Trzeszczy, ale trzyma.
Nic nie trzeszczy.
Chodź Tośka, jeszcze i ty.
Kochani, ławka skończona. Huśtawka właściwie skończona. Jest odmalowana, nowiutka, piękna, w pięknych kolorach. Muszę Wam powiedzieć, że trochę martwiłam się, jak finalnie wyjdzie ten impregnat na drewnie, ponieważ okazało się, że ma taki dość intensywno żółty kolor, ale przyzwyczaiłam się do niego, on trochę ściemniał i myślę, że pod wpływem słońca też będzie wyglądał zupełnie inaczej. Ale najważniejsze jest to, że według mnie naprawdę pasuje do tego niebieskiego koloru elementów metalowych, więc mi się bardzo podoba. <laughs> No i w końcu można sobie spokojnie posiedzieć i pobujać się właściwie całą rodziną, bo wszyscy się tu zmieścimy. Jeśli nie oglądaliście naszego ostatniego filmu, to koniecznie kliknijcie tutaj, a będziecie na bieżąco z naszym życiem i zobaczycie, co ciekawego ostatnio robiliśmy na siedlisku. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi i do zobaczenia w kolejną niedzielę. Pa, pa!